Witam wszystkich serdecznie. Tak jak już tam kiedyś obiecywałem, dawno, dawno temu, nawet bardzo dawno temu, dzisiaj otworzymy browary metodą pirotechniczną. Do otwarcia browarów użyjemy berty zakupionej w zeszłym roku i wysadzimy dzisiaj takie browarki jak, uwaga, teraz imitacja piwa marki Piwo. Proszę, będzie jedna puszka stalowa. O, znowu mamy piwo marki Piwo. To jest test tych droższych dla skoroświtów. Tak, żeby nikt nas nie powiedział, że jesteśmy stronniczy. Browar Książ. Proszę. I ostatni. Tu się mogą co po niektórzy zbulwersować, ale żeby nie było bulwersacji. Piwo było specjalnie trzymane i data ważności jest od spodu. Co tam pisze? Muszę spojrzeć. 11.04.2006. No to chyba się troszeczkę przeterminowało. Nie będziemy tego degustować. Aczkolwiek jakby ktoś chciał, to czemu nie? To nic, przystępujemy do dobrej zabawy. Teraz nastąpi montaż 4 sztuk, a do środka zamontujemy bertę. A teraz zaprezentujemy środek otwierający, czyli tak zwany otwieracz, kupiony na pikniku lotniczym w zeszłym roku. Proszę, tu jest ten spłonka, wydymadełko, czy nie wiem jak to się nazywa. Proszę, zdjęcie portretowe. Będziemy sobie działać. Mniej więcej będzie to w taki sposób, że będą 4 sztuki. Do środeczka zamontujemy otwieracz. Do otwieracza zamontujemy opóźniacz do otwieracza. Czekaj, czekaj, nie chcę wyleźć, jak zwykle. A w postaci sztucznego ognia zamontujemy to ładnie tak na plastereczku. Cyk, tutaj odpalimy i będzie się działo.
Dobra, to ja sobie już pozwolę ustawić to na miejsce nasze docelowe. Miejsce docelowe będzie się znajdowało tutaj. Proszę bardzo. Trochę my to źle zrobili. Nie, muszę to zrobić inaczej. O. W ten sposób, tak żeby było widać puszki stalowe, dwie puszki stalowe, dwie puszki aluminiowe. No nic, to jedziemy powoli z koksikiem. Rozstawiamy cały nasz sprzęt nagraniowy. Jest aparat, który skręcimy trochę bliżej. Jest zabezpieczony przed płynami. Zobaczymy, co się z nim stanie. Mam nadzieję, że przeżyje, bo jak nie, to będziemy troszkę w plecy. No ale czego się nie robi. To co, jedziemy z koksem. Rozstawiamy aparaturę i dawaj. Przystępujemy do akcji. Przyłbica na gębę i dajemy.
Dobrze.
I dajemy czadu.
Przyłbicę poplułem. Jeszcze nie. Teraz!
Dobra, jest!
Dobrze. Przyłbicę poplułem. Jeszcze nie. Teraz! Teraz!
Dobra, jest!
Piąteczka.
Efekt był, teraz możemy przyłbicę otworzyć. <laughs> Efekt był przedni. Nie spodziewałem się. Tylko teraz nie wiem, co się stało z naszymi puszkami. Teraz wezmę, pozwolę wziąć kamerę, pokażę wam, jak browar się rozszedł na cztery krańce świata. Ty, ale patrz, jak się ten jeszcze dymek unosi. Popatrz, jak równiutki krzyż się zrobił.
Ja podniosłem nawet te.
No.
<laughs> Siła była niezła. Uwaga.
Tam masz ten.
O, fu, ale daje browarem.
Ty tam masz kawałek puszki.
O, uwaga, znalazłem.
Tu masz te.
Tu jest rozbryzgane.
Popatrz.
Ty, da się jeszcze to coś wypić? <laughs> Można byłoby wylizać.
Tam jeszcze masz.
Z krzaków wydobędziemy.
To masz zaraz żywca.
Są jeszcze resztki.
To masz żywca.
Browar Książ.
Tam jeszcze masz kawałek.
Czekaj, spokojnie pozbieramy wszystko.
Wyprostowane.
<laughs> Ale tego bym się nie spodziewał. Dosyć ciekawa metoda pirotechniczna.
Tam jeszcze masz baran.
Następnym razem, jak zrobię
Baran.
Dobra.
imprezę w domu,
Przypalony browar.
to już wiem, jak będę grzał browara.
Fu.
Otwierał.
Co to jest?
<laughs> A to jest ten, rakieta.
Co to jest?
Lokówka.
Jest jeszcze ten coś?
Wibrator. Tu masz kawałek.
Nie, to nie jest z tego.
Jak nie?
Nie, z lodów.
No pewno, że nie. Ujęcie. Ale patrz, równiusieńki krzyżyk się zrobił.
No to dobra, zaliczone, okej. To co teraz końcowy komentarz?
Powiem tak. Uważam nasz projekt za udany. Następnym razem też coś otworzymy. Jeszcze nie wiemy, jaką metodą otworzyć następny raz browara, ale coś się wymyśli spokojnie. Chciałbyś coś dodać? Nie, jak zwykle.
Ten jest z aparatu?
Ja muszę zawsze nawijać. Także dziękujemy bardzo i zapraszamy następny raz. Aczkolwiek nie obiecam, że <laughs> będziemy teraz coś otwierać, nie? Ale coś wymyślimy. To do następnego razu.